Dziennik Maga. Wpis pierwszy. Cóż takiego mogło skłonić króla Asariwana do tego, żeby sprowadzić nas w to okropne miejsce? Rozległe, wysokie i kręte jaskinie góry Wantar były przeznaczone tylko do jednego, do skrywania tajemnic. Tylko nieliczni w ogóle wiedzieli, że istnieje wejście do tej przeklętej czeluści. Nieświadomi mieszkańcy Kser nie mieli zielonego pojęcia, co król i zarazem naczelny mag królestwa wyprawia, kiedy oczy poddanych nie są zwrócone w jego stronę. A góra Wantar była idealna, wprost stworzona dla jego zapędów. Cóż to plugawego przyjdzie nam okiełznać tym razem? Kończę pisać dzisiejszą notatkę, gdyż właśnie do mych uszu dobiega dźwięk zwiastujący początek planu naszego władcy.